Ministrów, szanownych gości, Państwa witam serdecznie. Bardzo mi miło zaprosić Państwa na Europejski Stadion Kultury, który odbędzie się na początku wakacji, a właściwie na koniec roku szkolnego. Więc rozpoczynamy wakacje w tym roku w Rzeszowie. Zapraszam serdecznie 26 czerwca. Rozpoczynamy wyjątkowy festiwal, nie tylko jak na Rzeszów. Wschód Kultury w Rzeszowie, czyli Europejski Stadion Kultury, będzie wyjątkowo w tym roku różnorodną edycją. Przygotowaliśmy w sumie 18 różnych projektów artystycznych, w tym m.in. 7 bardzo ciekawych koncertów, a w koncercie głównym, który jest najważniejszym wydarzeniem Europejskiego Stadionu Kultury w Rzeszowie, przygotowaliśmy dla Państwa 6 niekonwencjonalnych kolektywów muzycznych. Warto zaznaczyć, że koncert główny, który odbywa się w ramach Europejskiego Stadionu Kultury w Rzeszowie 27 czerwca, w piątek, jest wydarzeniem wyjątkowym, ponieważ jest wydarzeniem, które nie tylko prezentuje polską muzykę rockową, rozrywkową, ale tak naprawdę jest bardzo kulturotwórczy, ponieważ na tym koncercie przedstawiają się kolektywy międzynarodowe, złożone z polskich znamienitych artystów, ale do współpracy zaprosiliśmy również artystów z zagranicy, głównie zza wschodniej granicy. I w tym roku do tej współpracy zaprosiliśmy takie kolektywy jak T-Love z zespołem Antytylia z Ukrainy, Misia Hurtak, czyli Misia FF z Polski z Mr. Avantgarde, Folk Arto Tunbajadzian z Armenii, Jamal z The Tube z Białorusi, Kaja z Indian Reichel z Izraela, Mela Koteluk i Lena Kaufman, L'Univers Rosja, Francja i zespół Pustki z zespołem Madhead z Ukrainy. Szanowni Państwo, to wyjątkowy koncert, dlatego że to jest koncert, który tak naprawdę kreuje współpracę i ona trwa dalej zespołów z Polski i z zagranicy. Dlatego serdecznie zapraszam na ten koncert, także dlatego, że jest to także ważna inicjatywa, która przyświeca temu przedsięwzięciu. Będzie on w tym roku poświęcony ofiarom walki o wolność narodu ukraińskiego, ponieważ Europejski Stadion Kultury zagra pod hasłem Gramy dla Ukrainy. Będzie to pierwszy tak duży koncert, który wspiera dążenie do wolności naszych sąsiadów. Ale Rzeszów to także nie tylko ten duży koncert, to są wydarzenia towarzyszące. W tym roku 18 projektów artystycznych, które zostały wyłonione w też wyjątkowy dla nas sposób, to znaczy są to wydarzenia, które dotarły do nas z otwartego naboru, zorganizowane przez organizacje pozarządowe w dużej mierze i to w ten sposób nakreśliliśmy jakby sposób aranżowania pozostałych projektów kulturalnych w Rzeszowie. Wystąpią u nas dzięki takiemu zaangażowaniu tych oddolnych inicjatyw artyści z Ukrainy, Gruzji, Rumunii, Niemiec, Izraela, Indii, Mołdawii, Białorusi, Azerbejdżanu, Słowacji, a także z Polski na zaproszenie naszych lokalnych animatorów i artystów.
W ramach projektów towarzyszących koncertowi głównemu usłyszymy takie koncerty jak na otwarcie festiwalu 26 czerwca projekt Witold Rek, East West Wind. Witold Rek, jazzman, który pochodzi z Rzeszowa, na stałe mieszka w tej chwili w Niemczech, natomiast specjalnie na naszą edycję Wschodu Kultury, czyli Europejski Stadion Kultury, przygotował specjalny koncert na otwarcie. Klezmer and World to już tradycja Europejskiego Stadionu Kultury. Będzie to koncert, który przedstawia muzykę klezmerską i bałkańską. Art Celebration Eastern Roots to koncert na zakończenie Europejskiego Stadionu Kultury w Rzeszowie, czyli 29 czerwca. Te wszystkie koncerty odbywają się na rynku w Rzeszowie i są specjalnie na Rzeszów i na Europejski Stadion Kultury przygotowywane. Mamy również w programie dla Państwa między innymi wydarzenie z obszaru tańca, czyli Battle of South, zawody i warsztaty taneczne, breakdance i wielu innych nowoczesnych rodzajów tańca. Człowiek na pograniczu oraz Karpacki Tygiel Kulturowy to projekty, które poruszają zagadnienie pogranicza, narodowego dziedzictwa oraz kulturowego dziedzictwa regionu. Zobaczymy w tych projektach wiele z kultury Łemków i Bojków. To jest znamienne dla naszej kultury Podkarpacia. Mamy również projekty stricte dla młodych ludzi i dla wolontariatu realizowane przez Rzeszowski Inkubator Kultury, który jest dzieckiem Wschodu Kultury w Rzeszowie. Zapraszamy wolontariuszy z Ukrainy, z Lwowa, ale również z miast zaprzyjaźnionych, czyli z Białegostoku i z Lublina. Myślę, że Europejski Stadion Kultury i Wschód Kultury jest dowodem na to, że w Rzeszowie można zorganizować bardzo ciekawy program artystyczny z udziałem nie tylko mieszkańców, ale również zaproszonych gości. Chciałbym również ogłosić coś, czego jeszcze nie ogłaszaliśmy do tej pory, że gwiazdą koncertu głównego, który odbędzie się 27 czerwca w Rzeszowie, będzie zespół White Lies z Wielkiej Brytanii, który poszerza jakby spektrum i zespoły, które kraje, z których artystów zapraszamy. Zespół White Lies z kolei grupa okrzyknięta została jednym z największych muzycznych objawień ostatnich lat, porównywalna do Joy Division, Interpol czy Editors. Zapraszam serdecznie do Rzeszowa 26-29 czerwca. Koniec roku szkolnego. Dziękuję.
Dziękujemy.